Wczorajszy felieton o odmowie wypłacenia Chopinowi odszkodowania za złamane przez sztorm żagle, bo warunki wypadku nie były nadzwyczajne, wywołał jak zwykle szeroki odzew u słuchaczy. Dzięki za mail. Na przykład Stanisław przysłał mi związaną z wypłatą ubezpieczeń tak przemega smaczną historię rodem z USA, że nie mogłem jej zostawić tylko dla siebie. Otóż adwokat z Charlotte, Północna Karolina, zakupił 24 bardzo rzadkie i bardzo drogie cygara, po czym ubezpieczył je od ognia. W ciągu miesiąca wypalił wszystkie i zażądał od firmy ubezpieczeniowej odszkodowania, twierdząc, że cygara zostały utracone w całej serii drobnych spaleń. Firma ubezpieczeniowa odmówiła, jako że ubezpieczony zużył cygara w normalny sposób. Adwokat założył sprawę w sądzie i wygrał. W uzasadnieniu sędzia stwierdził, że w polisie było zaznaczone, że cygara są ubezpieczone na wypadek ognia, bez określenia, co znaczy normalny lub nienormalny sposób utraty przez spalenie. Ale to nie koniec jeszcze. Zamiast złożyć sprawę do sądu apelacyjnego, firma ubezpieczeniowa zapłaciła adwokatowi te 15 tysięcy dolarów za cygara utracone w wyniku spalenia. Natychmiast, jak adwokat zrealizował czek, firma ubezpieczeniowa zgłosiła do prokuratury 24 przypadki celowego podłożenia ognia i adwokat został aresztowany. Z jego zeznaniami ze sprawy o odszkodowanie w ręku, firma ubezpieczeniowa poszła do sądu i adwokat został skazany za celowe spalenie swojego ubezpieczonego mienia, tych cygar, na 24 miesiące więzienia i 24 tysiące dolarów odszkodowania. I widzicie, <laughs> można palić, ale nie należy się napalać. Adwokat się napalił, to go zgasili. <laughs> No cóż, cwaniactwo zastępuje u głupca inteligencję.